Żeby nie było, że tylko samym ogrodem i kwiatami żyję, mam też ogród warzywny. Tutaj położyłam, oparłam długie pędy czarnej porzeczki, ponieważ one leżały już na ziemi, a nie chciałabym, żeby zgniły. W tym łóżku permakulturowym, chciałabym to ładnie pokazać, porzeczka mi trochę przeszkadza. Posadziłam bataty, pokazywałam Państwu wiosną, jak sadzę je tutaj w łóżku permakulturowym i pokazywałam zimą, jak sadzę bataty do wody. I te bataty, które wypuściły takie zielone pędy, pędy odrywałam i wsadziłam również tutaj w łóżku i wsadziłam też bulwy. Nie wyrzucałam tych bulw, szkoda mi było i są tutaj te bulwy. One również wypuściły piękne, zdrowe, zielone pędy. Jak na razie no, uprawa batatów, przynajmniej część nadziemna, udaje się znakomicie. A jak będzie z samymi bulwami ziemniaczanymi, czy rzeczywiście uda mi się wyhodować słodkie ziemniaki w naszym ogrodzie? Oczywiście Państwu pokażę, czy to będzie sukces, czy będzie porażka. Pokażę jedno i drugie, ponieważ wcale nie zawsze jest tak, że jak coś sadzimy, pielęgnujemy i dbamy, zawsze się to udaje. Nieprawda. To nie jest tak. Oczywiście gdybym cały czas bardzo pilnowała, stosowała jakieś środki chemiczne, może byłoby lepiej i na pewno jakieś rezultaty byłyby lepsze. Ale ponieważ jest to ogród bez oprysków chemicznych, naturalny, permakulturowy, więc zdarzają się różne niespodzianki, zarówno pogodowe, na które absolutnie nie mam wpływu, jak i też szkodniki i choroby. Sami Państwo wiecie, że uprawa warzyw czy kwiatów wcale nie jest zawsze taka prosta. Bataty w łóżeczku rosną bardzo elegancko, wypuszczają coraz to więcej zielonych pędów. Wyglądają nawet bardzo dekoracyjnie. Czy pojawią się kwiaty? Nie wiem. Być może, zobaczę. Podobno są bardzo ładne, więc czekam. Na razie nie widzę tutaj nigdzie ani pąków kwiatowych, ani też samych kwiatów. Tutaj rośnie kilka buraków cukrowych. Te buraki cukrowe wysiewałam z rozsady i posadziłam je tutaj przy kapuście głowiastej i kapuście stożkowej. Buraki z rozsady wyglądają tak. Tutaj troszeczkę pęknięty, ale bardzo duży, piękny okaz. Ten troszkę mniejszy. Tutaj też już jest piękny.
Takie urosły mi buraki czerwone sadzone wiosną z rozsady. Myślę, że będzie można zrobić z nich bardzo pyszną surówkę z buraków czerwonych. Wiosną wysiewałam maki peoniowe z nasion wprost do gruntu i bardzo pięknie zakwitły. Były czerwone, różowe. Ten jest taki bardzo nietypowo, dwukolorowy. Szkoda, że nie odwrotnie, biało-czerwony byłby naszym narodowym makiem. A tak mamy flagę Monako. Część nasion ja pozbieram, a mam nadzieję, że część się tutaj wysieje i będą się maczki wysiewały same. Ja generalnie z roślinami jednorocznymi wysiewanymi z nasion i z rozsady w domu raczej się nie bawię, ponieważ nie mam absolutnie miejsca na parapetach w domu. Zajmują je rozsady warzyw i to na nich się skupiam. Natomiast w ogrodzie to są przede wszystkim wieloletnie byliny. Z jednorocznych to są nagietki, które co roku same się wysiewają, więc ja nie muszę im jakoś szczególnie poświęcać czasu ani uwagi. Natomiast bardzo lubię aksamitki, ponieważ aksamitki wykorzystuję ich kwiaty w kuchni. I bardzo lubię. Maków do tej pory nie miałam, mam po raz pierwszy. I jak na razie bardzo mi się podobają i chciałabym, żeby się wysiewały na rabacie, byłoby z nimi bardzo kolorowo. Lipiec bardzo pracowity w ogrodzie warzywnym, a także w szklarni. W szklarni cały czas jest coś do zrobienia, oczywiście podlewanie, pomidorki już są fajne, zielone. Myślę, że niedługo będą już dojrzewały i będziemy mieć własne pierwsze pomidorki ze szklarni, a jest ich dosyć dużo. Mam też przygotowane rozsady kapusty, kalafiora i brokułu na jesienne wysadzenie. Tylko muszę przygotować rabatę, ponieważ tam, gdzie rośnie bób, są jeszcze resztki pędów z bobu. Pozbieram nasionka i będę sadziła albo późnym wieczorem, albo o poranku. Nie sposób tego robić jest w dzień, ponieważ jest bardzo gorąco. Po drugiej stronie również są pomidorki w szklarni. Pomidory mam bawole serce i deserowe. Deserowe mają to do siebie, że wysiewają się same, bo zawsze jakiś pomidorek wpadnie tutaj do gleby, zmiesza się razem z ziemią, ściółką. No i oczywiście wyrasta. Oczywiście koper wysiewa się wszędzie sam, ponieważ koper wszędzie rośnie. I zastanawiam się, czy w ogóle jest sens wysiewania kopru, skoro i tak wyrośnie wszędzie, gdzie mu pasuje i wtedy rośnie właśnie najlepiej.
Tutaj rośnie anyż, który wysiewam co roku z nasion. Ja uwielbiam anyż, mąż zresztą też. Jest niesamowicie pachnący i smaczny. A tutaj te ogromniaste liście to są chrzanu. Chrzan rośnie doskonale, a jest mi potrzebny w kuchni. Dlatego mam go tutaj pod ręką, żebym nie musiała nigdzie chodzić, ani też kupować, ponieważ ogród warzywny właśnie na tym polega, żeby mieć jak najwięcej warzyw i ziół w swoim ogródku pod ręką.
Pyszne smaki lata pasteryzują się. Zrobiłam soki z czerwonego agrestu i czarnej porzeczki, takie mieszane, ponieważ bardzo nierówno dojrzewają, więc codziennie zbieram po trochę.
Na tym łóżku permakulturowym mam sałatę i ogórki. Ogórki wczesną wiosną sadziłam tutaj rozsady, ale ponieważ wiosna była taka jakaś bardzo zimna, a ja ich nie przykryłam agrowłókniną, no i ogórki zaczęły marnieć, aż całkiem już uschły, zmarniały. Później siałam z nasion, też nie bardzo wyrosły. Posiałam kolejny raz i dopiero teraz zaczęły mi rosnąć, zaczynają się piąć tutaj po siatce, którą dla nich przygotowałam. Mam nadzieję, że doczekam chociaż trochę tych ogórków, ponieważ co roku zawsze ogórki mam swoje. Oczywiście bywały lata, gdzie miałam ich dosyć dużo, ale bywały też, gdy było ich niewiele, ponieważ zaatakowała choroba, no i ogórki potem zaczęły już nie rosnąć. Tutaj na tym łóżku permakulturowym rośnie bób. Bób już się kończy. Zbieram te, które dojrzewają na bieżąco. Natomiast pędy puste usuwam, ponieważ miejsce po bobie zajmie kapusta, którą już przygotowałam sobie z rozsady w szklarni, tak aby miejsca na rabacie warzywnej nie pozostały puste, żeby zostały wykorzystane cały czas, a kapusta jest wysiana z rozsady ta jesienna, późna, także będzie zbiór niedługo letni, a jesienią tej późniejszej. Na tej rabatce permakulturowej rośnie cebula i marchew. Cebula jeszcze chwilę i też już będzie Do wyciągnięcia. Zresztą my cały czas na bieżąco tą cebulę wyciągamy, ponieważ ja w kuchni nie wyobrażam sobie potraw bez cebuli i bez czosnku. I bardzo się cieszę, że udaje nam się wyhodować własne, zdrowe, wspaniałe warzywa bez oprysków chemicznych, bez nawozów chemicznych. Może nie zawsze są idealne, ponieważ o, tak jak na przykład tutaj jest cebulka mała, ale zawsze są to cebulki wyhodowane przez siebie, własne i to nas bardzo cieszy.
Poszukam jeszcze marchwi do obiadu. Marchew też rośnie fajnie. Oczywiście cały czas staram się wyrywać na bieżąco. O, udało się nawet bez użycia noża. Wychodzi elegancko. Tutaj jeszcze może ta wygląda dosyć pięknie. Proszę, to jest nasza, to jest chwast. To na pewno jest chwast. Nie ma się czym chwalić, że chwasty są. Ale marchew rośnie bardzo pięknie w łóżku permakulturowym. A przecież jeszcze czas na wykopki marchwi, a już można ją wykorzystać w kuchni. A smak nie do opisania, sama słodycz i zapach cudowny prawdziwej marchwi. Na tym łóżku koper wysiał się absolutnie sam. Ja nie wysiewałam w ogóle tutaj nasion kopru, ponieważ łóżko miało być z założenia tylko dla marchwi i dla cebuli i dla czosnku. I rośnie tutaj tak znakomicie, rewelacyjnie. Miałam go częściowo powyrywać i powyrzucać, ponieważ i tak na razie jeszcze nie mam ogórków, ale jest tutaj taka masa pszczół, owadów, że jest mi po prostu bardzo żal. Niech natura trochę się pożywi, zwłaszcza pszczół jest tutaj bardzo dużo, więc dlatego zostawiłam i wygląda to tak dosyć nietypowo.
Myślałam, że na tych jabłonkach nie ma jabłek, że wszystkie spadły, ale one są, to jakie piękne. No też ja ich nie zauważyłam. Zaraz tutaj spróbuję się dostać. Jabłuszka niepryskane. O, to już zaczęło nawet się psuć, ale to nic. Odkroję i zjem. Nie będę marnowała, bo nic się nie stało. Takie jabłuszka, papierówka.
Warzywa z naszego ogrodu warzywnego dają nam dużo radości. Są zdrowe, smaczne, aromatyczne. Mamy przez cały sezon. Ja bardzo lubię chomikować w spiżarni, czyli to, co mogę, wszystko przetwarzam. Albo pakuję w słoiki, albo mrożę. A na przykład tak jak cebulę czy czosnek podsuszam i trzymam w piwnicy, bo bardzo dobrze mi się przechowują.